Ile razy dzisiaj usłyszałaś od swojego dziecka to magiczne zdanie? To jest moje. I ile razy poczułaś się zakłopotana, kiedy na placu zabaw twoje dziecko zacisnęło rączkę na zabawce i krzyknęło to głośno, wyraźnie, przy innych rodzicach? Bo przecież dobre dzieci się dzielą. Grzeczne dzieci pożyczają. I ty jako matka powinnaś to dziecko nauczyć dzielenia się, prawda? Słuchaj, chcę ci dzisiaj powiedzieć coś, co może cię zaskoczy. Twoje dwu- czy trzyletnie dziecko nie musi się dzielić. I wciskanie mu tej idei na siłę może zrobić więcej złego niż dobrego. Zacznijmy od czegoś podstawowego. Twoje małe dziecko nie jest egoistą, kiedy mówi, to moje. Ono po prostu rozumie świat w sposób, który jest dla niego naturalny na tym etapie rozwoju. W tym wieku dziecko dopiero uczy się, co to znaczy własność. Że coś do niego należy. Że ma prawo do swoich rzeczy. I to jest zdrowe, to jest normalne, to jest wręcz konieczne, żeby nauczyło się granic i poczucia bezpieczeństwa. Bo jak możesz kogoś nauczyć dzielenia się, jeśli jeszcze nie wie, co to znaczy mieć coś swojego? Pewnie teraz myślisz o tych wszystkich scenach z placu zabaw, z przedszkola, z wizyt u rodziny. Kiedy twoje dziecko ściska swoją zabawkę, a ty czujesz na sobie spojrzenia innych rodziców. I w środku słyszysz ten głos. Powinnaś coś zrobić, powinnaś je zmusić, to wstyd, jak to wygląda. I zaraz podchodzisz do dziecka i mówisz tym głosem, którym próbujesz być ciepła, ale naprawdę jesteś spięta. Kochanie, podziel się z Zosią, daj jej na chwilkę, bądź grzeczny. A dziecko jeszcze mocniej ściska zabawkę i patrzy na ciebie jak na zdrajczynię. Bo widzisz, z perspektywy dziecka to wygląda tak, mam coś, co jest moje, czuję się z tym bezpiecznie i nagle mama każe mi to oddać. Obcej osobie, komuś, kogo może w ogóle nie znam. I mówi, że to jest dobre, że tak powinno być. A ja czuję, że tracę kontrolę, że moje rzeczy nie są naprawdę moje, skoro ktoś może je wziąć. I że mama jest po stronie tego obcego dziecka, a nie po mojej. I teraz wyobraź sobie przez chwilę taki scenariusz. Siedzisz sobie na ławce w parku i czytasz książkę. Podchodzi do ciebie obca kobieta i mówi, o, jaką fajną książkę masz, pożycz mi ją na chwilę. I twoja koleżanka, która siedzi obok, patrzy na ciebie wyczekująco i mówi, no daj jej, nie bądź egoistką, podziel się. Brzmi absurdalnie, prawda? Bo ty jesteś dorosła i masz prawo powiedzieć nie. Masz prawo do swoich granic, do swojej własności, do decydowania komu i kiedy coś pożyczysz. Ale dziecku tego prawa odmawiamy, bo przecież ma się nauczyć dzielenia. Może teraz pomyślałaś, ale jak mam je nauczyć hojności, skoro pozwalam mu być egoistą? I tu jest cała pułapka tego myślenia. Bo dzielenie się nie jest przeciwieństwem egoizmu. Dzielenie się to umiejętność społeczna, która wymaga dojrzałości emocjonalnej. Wymaga zrozumienia, że jak coś komuś dam, to i tak wrócę do tego. Że nie tracę na zawsze. Że mogę ufać. I małe dziecko tego jeszcze nie rozumie. Dla niego oddanie zabawki to ryzyko, że jej już nie zobaczy. To strata, to zagrożenie.
Więc co możesz zrobić zamiast zmuszać dziecko do dzielenia się? Przede wszystkim możesz zaakceptować, że to jest proces. Że dziecko nauczy się dzielenia, ale nie na twoje zawołanie. Nie dlatego, że je do tego przymusisz. Nauczy się przez doświadczenie, przez obserwację, przez dojrzewanie. I twoja rola w tym jest inna niż myślisz. Nie jesteś od wciskania mu, że musi dawać innym. Jesteś od tego, żeby pokazać, jak to wygląda, gdy ty się dzielisz. Żeby nazwać emocje, które dziecko czuje. Żeby dać mu poczucie, że jego granice są ważne. Konkretnie, na placu zabaw, kiedy inne dziecko chce zabawkę twojego dziecka, a twoje mówi nie, możesz powiedzieć, widzę, że nie chcesz teraz pożyczyć. To jest twoja zabawka i możesz sam zdecydować. I do drugiego dziecka możesz powiedzieć, Jaś teraz bawi się tą zabawką, może za chwilę ci da, możesz zapytać za moment. I tyle, nie wciskasz, nie tłumaczysz dziecku przy innych, że powinno. Stajesz po jego stronie, pokazujesz, że jego decyzja jest okej. I wiem, co teraz czujesz. Czujesz, że wszyscy patrzą, że myślą, o matko, jakie rozkapryszone dziecko, nie umie się dzielić. I jest ci głupio, bo gdzieś w środku masz poczucie, że powinnaś lepiej to opanować, lepiej wychować, lepiej nauczyć. Ale posłuchaj, opinia obcych ludzi na placu zabaw jest mniej ważna niż relacja z twoim dzieckiem. Naprawdę, ci ludzie cię nie znają, ciebie nie wychowują, za chwilę pójdą w swoją stronę. A twoje dziecko zostanie z tym, czego się od ciebie nauczyło. I jeśli nauczy się, że jego granice są szanowane, że mama go rozumie, że nie musi się dostosowywać do oczekiwań innych za wszelką cenę, to będzie miało lepszy fundament niż dziecko, które nauczyło się oddawać swoje rzeczy, żeby inni byli zadowoleni. I jest jeszcze jeden aspekt, o którym trzeba powiedzieć. Dzielenie się pod przymusem to nie jest prawdziwe dzielenie się. To jest uległość. To jest robienie czegoś, żeby uniknąć kary albo dezaprobaty dorosłego. A prawdziwe dzielenie się to coś, co przychodzi z wnętrza. Z empatii, z hojności, z chęci sprawienia komuś radości. I tego nie nauczysz przez zmuszanie. Tego dziecko nauczy się, jak zobaczy, że ty się dzielisz. Jak zobaczy, że dzielenie się jest fajne, a nie bolesne. Jak samo będzie gotowe, bo widzisz, kiedy przestaniesz zmuszać dziecko do dzielenia się, zacznie się dziać coś ciekawego. Dziecko, które czuje, że jego granice są szanowane, zaczyna być bardziej otwarte. Bo nie czuje zagrożenia, nie musi ciągle bronić swoich rzeczy, bo wie, że nikt mu ich na siłę nie zabierze. I nagle, któregoś dnia, samo poda zabawkę innemu dziecku. Albo podzieli się ciastkiem. I będzie to zrobione z własnej woli. I to jest dziesięć razy cenniejsze niż sto wymuszonych, podziel się. Wiem, że to nie jest łatwe, bo ty żyjesz w społeczeństwie, które ocenia, które ma pewne normy, i kiedy twoje dziecko nie pasuje do tych norm, czujesz presję. Może nawet dostajesz komentarze od rodziny, od znajomych, od obcych na placu zabaw. I wtedy najtrudniej. Wtedy łatwo zacząć wątpić, może to ja robię coś źle, może powinnam je zmusić, może inni mają rację. Ale zastanów się przez chwilę, co jest ważniejsze? To, że twoje dziecko odpowiada pewnej społecznej normie w wieku trzech lat, czy to, że czuje się bezpiecznie i szanowane?
I teraz powiem ci coś jeszcze. Kiedy inne dziecko płacze, bo twoje nie chce pożyczyć zabawki, to nie jest twoja odpowiedzialność. Naprawdę, to jest trudne do przyjęcia, bo jesteś empatyczna i czujesz, że to twoja wina. Że przez twoje dziecko inne dziecko cierpi. Ale posłuchaj, dziecko, które płacze, bo nie dostało zabawki, uczy się czegoś równie ważnego jak dzielenie. Uczy się, że nie zawsze dostaje to, czego chce. Że inni mają swoje granice. Że trzeba czekać. Że frustracja jest częścią życia. I to jest nauka, która jest mu potrzebna. A rodzic tego dziecka ma swoje zadanie – pomóc mu poradzić sobie z tą frustracją, nazwać emocje, pocieszyć. Twoje zadanie to być po stronie swojego dziecka. Nie ratować każdej sytuacji na placu zabaw. Wiesz, co jest w tym wszystkim paradoksalne? Że kiedy przestaniesz zmuszać dziecko do dzielenia się, może zacząć się dzielić częściej. Bo przestanie kojarzyć dzielenie się z utratą kontroli i przymusem. Zacznie to widzieć jako coś, co można zrobić z własnej woli. I nagle zaobserwujesz takie momenty, dziecko samo poda drugiemu dziecku piłkę. Albo da część swojego ciastka. I to będzie czysty gest. Niewymuszona hojność. I będziesz wiedziała, że to przyszło z właściwego miejsca. Nie z posłuszeństwa wobec ciebie, ale z własnej chęci. Jest też taka rzecz, o której nikt ci nie mówi. Dzieci uczą się dzielenia w swoim tempie i w swoim czasie. Niektóre są gotowe wcześniej, niektóre później. I to nie ma nic wspólnego z tym, jak bardzo je przymuszasz. To ma związek z dojrzałością emocjonalną, z temperamentem, z tym, jak bardzo czują się bezpiecznie w relacjach. Dziecko, które czuje silną potrzebę kontroli, będzie dłużej bronić swoich rzeczy. Dziecko, które jest wrażliwe na zmiany, może dłużej potrzebować poczucia stabilności, że to, co jego, naprawdę jest jego. I to wszystko jest okej. To nie znaczy, że wychowujesz egoistę. To znaczy, że wychowujesz człowieka, który ma swoje tempo i swoje potrzeby. A teraz mały spoiler. Dzieci, które mogły mieć swoje granice, które nie były zmuszane do dzielenia się za wcześnie, w dłuższej perspektywie lepiej się dzielą. Są bardziej hojne, są bardziej empatyczne, bo nauczyły się tego w sposób naturalny, a nie przez przymus. Nauczyły się, że dzielenie się to coś przyjemnego, a nie bolesnego. I że można powiedzieć nie, kiedy się nie chce. A to daje im poczucie kontroli i bezpieczeństwa, które procentuje później. I zanim zakończę, jeszcze jedna rzecz. Są sytuacje, kiedy dziecko musi się pogodzić z tym, że coś musi oddać. Na przykład zabawka w przedszkolu, która jest wspólna. Albo huśtawka na placu zabaw, na której siedzi już dziesięć minut, a kolejka czeka. I wtedy możesz powiedzieć, wiem, że chcesz się dalej huśtać, ale inne dzieci też czekają, za chwilę zejdziesz. To nie jest dzielenie się. To jest uczenie zasad społecznych. I dziecko to rozumie inaczej. Bo to nie jest jego własność. To jest coś wspólnego. I tutaj możesz być stanowcza. Ale to nie jest to samo, co zmuszanie do oddawania własnych zabawek. I jest jeszcze coś, o czym chcę ci powiedzieć, bo to często umyka. Kiedy staniesz po stronie swojego dziecka na placu zabaw, kiedy nie zmuszasz go do dzielenia się, uczysz je czegoś fundamentalnego, że może ci ufać.
Że jesteś bezpieczną przystanią, że nie rzucisz go na pastwę oczekiwań innych ludzi tylko po to, żeby dobrze wyglądać. To buduje więź. To buduje pewność, że mama mnie rozumie, że mama jest po mojej stronie, nawet kiedy inni patrzą krzywo. I to poczucie bezpieczeństwa w relacji z tobą jest fundamentem, na którym dziecko zbuduje wszystkie inne relacje w życiu. Nauczy się empatii, hojności, współpracy. Ale zacznie się od tego, że ty pokazałaś mu, że jego granice są ważne. Może teraz zastanawiasz się, ale jak to konkretnie wygląda w praktyce, jak mam reagować w różnych sytuacjach? Dobra, przejdźmy przez kilka scenariuszy. Jesteście na placu zabaw, twoje dziecko przywiozło swoją łopatkę. Podchodzi inne dziecko i chce się bawić tą łopatką. Twoje dziecko mówi, nie, to moja. Co robisz? Nie mówisz, ale daj mu na chwilę, bądź grzeczny. Mówisz do swojego dziecka, rozumiem, to twoja łopatka i decydujesz, co z nią zrobisz. A do drugiego dziecka, Kuba teraz bawi się swoją łopatką, może później ci pożyczy, możesz zapytać za parę minut. I tyle. Możesz zaproponować drugiemu dziecku znalezienie innej zabawki, możesz pomóc mu poradzić sobie z frustracją, ale nie zmuszasz swojego dziecka. Albo inny scenariusz, jesteście w domu, przychodzi kolega twojego dziecka na zabawę. Twoje dziecko ma ulubionego misia, z którym śpi. Kolega chce się tym misiem bawić. Twoje dziecko zabiera go i chowa. Możesz powiedzieć do dziecka, widzę, że nie chcesz pożyczyć misia. To jest twój ulubiony, rozumiem. Możecie razem znaleźć inne zabawki do zabawy. I to jest w porządku. Nie musisz czuć się zakłopotana przed matką tego kolegi. Możesz jej po prostu powiedzieć, ten miś jest dla niego bardzo ważny, ale mamy mnóstwo innych zabawek. Większość rodziców to zrozumie, a ci, którzy nie zrozumieją, mają swoje własne przekonania i to nie jest twój problem do rozwiązania. I jeszcze coś, czasem dziecko samo chce się podzielić, ale potem żałuje. Dało zabawkę drugiemu dziecku, a po chwili chce ją z powrotem. I zaczyna płakać, bo tamto dziecko się teraz bawi. Co wtedy? Możesz nazwać emocje. Widzę, że jednak chciałbyś tę zabawkę z powrotem. Tak czasem jest, dajemy coś i potem chcemy to odzyskać. To trudne. I możesz pomóc dziecku wynegocjować to z drugim dzieckiem, może zapytamy Zosię, czy już skończyła się bawić. Uczysz dziecka, że może zmienić zdanie, że to normalne i jednocześnie pokazujesz, jak komunikować swoje potrzeby. Ale nie mówisz, no sama dałaś to, teraz poczekaj. Bo to uczy dziecko, że jak raz się zdecyduje, to nie ma prawa zmienić zdania. A przecież dorośli zmieniamy zdanie cały czas. Więc następnym razem, kiedy twoje dziecko powie, to moje, spróbuj po prostu stanąć po jego stronie. Nie tłumacz się innym, nie zmuszaj, daj mu prawo do granic. I zaufaj, że dzielenie się przyjdzie samo, kiedy będzie gotowe. Bo przyjdzie, naprawdę. Napisz w komentarzach, jak ty radzisz sobie z tymi sytuacjami. Czy zmuszasz do dzielenia się, czy dajesz dziecku przestrzeń? A jeśli ten film do ciebie przemówił, sprawdź inne na kanale, bo tam jest jeszcze więcej o tym, co naprawdę się liczy w relacji z dzieckiem. Cześć!